Cześć, witam wszystkich z tej strony Turpat, witam w kolejnym materiale. Dzisiaj chcę opowiedzieć wam kolejną mm, dziwną historię z mojego życia, e, ale posłuchajcie sami.
Posłuchajcie opowieści, hej, hej, aho, co ładunek grozy mieści, hej, hej, aho.
Spośród wielu, wielu historii, jakie wam opowiedziałem z mojego życia, e, tej jakoś nie chciałem roztrząsać. <laughs> Nie wiem w sumie dlaczego. Raczej chciałem chronić dane osobowe człowieka, który stał za tą całą historią i wydaje mi się, że będę utrzymywał tę podejście razem w tym vlogu i nie powiem, e, będę mówił może inicjałami tego e, pana, który teraz już pana, który zrobił mi e, tą rzecz. E, no ale zacznijmy od samego początku. Kiedy byłem w przedszkolu, no to ja oczy-, oczywiście jakby <clears throat> na przestrzeni lat zmieniałem miejsce zamieszkania i raz byłem w jednym miejscu, mieszkałem w bloku, potem mieszkałem w domku, do dzisiaj mieszkam w domku, teraz jestem na studiach we Wrocławiu i mieszkam w mieszkaniu, ale pierwsze jakby początki mojego życia spędziłem właśnie mieszkając w bloku na dość, można powiedzieć, szemranej dzielnicy Częstochowy, czyli na Rakowie. Jeżeli ktoś kojarzy chociażby, nie wiem, Raków Częstochowa, tę drużynę, albo po prostu kojarzy Częstochowę, to wie, że Raków jest takim, powiedzmy, specyficznym miejscem w tym mieście. No i ja tam kiedyś mieszkałem. Mieszkałem tam do momentu, kiedy jeszcze chodziłem w przed-, do przedszkola i właśnie o przedszkolu jest ta historia. <clears throat> Chodziłem do przedszkola na Rakowie, który, którego prowadziły... <coughs> Cholera jasna. Którego prowadziły panie. Panie, nie siostry zakonne, z siostrami zakonnymi wiąże się inna historia i później do tego przedszkola chodziłem. Na początku chodziłem do takiego przedszkola, do którego chodziły, czy prowadziły go panie. No i tutaj muszę wam powiedzieć, było dość sympatycznie, to znaczy w tym przedszkolu mieliśmy całą masę różnych aktywności, różnych takich rzeczy, o których pamiętam, typu na przykład, nie wiem, jedzenia, które były strasznie dobre. Pamiętam, że serwowano w, na tym przedszkolu kanapki z pastą jajeczną, po prostu zakochałem się wtedy w paście jajecznej. E, pamiętam, że była też zupa mleczna, ale to nie było zupa mleczna w sensie mleko z płatkami, tylko to była zupa mleczna z kluskami i tego, szczerze mówiąc, strasznie nienawidziłem i nienawidzę do dziś, no bo to jest jakiś poroniony pomysł. Ale wracając do samych zajęć i co takiego tam w tym przedszkolu robiliśmy, no to były tam różnego rodzaju aktywności. Pamiętam dość miło, o dziwo, wspominam rytmikę, była tam pani Ewa taka, która pokazywała nam, co mamy robić, tańczyliśmy, śpiewaliśmy i tak dalej. Pamiętam, że wychodziliśmy też na dwór, rysowaliśmy kredą po takim tarasie. Pamiętam, że rosły tam takie jarzębiny i wtedy był taki wielki zakaz, nie wolno jeść jarzębiny, bo się kurde umrze. A wtedy wiecie, jak dziecko jest małe, to może chcieć wielu rzeczy spróbować i, i wziąć sobie takie rzeczy do ust. No i e, Moja historia wiąże się z tym, co robiliśmy zawsze po tych wszystkich aktywnościach, a mianowicie chodzi o leżakowanie. Nie wiem, jak to u was w przedszkolu, w szkole czy gdzieś wyglądało, ale u mnie leżakowanie polegało na tym, że leżeliśmy na dywanie, a właściwie na wykładzinie, na ziemi i odpoczywaliśmy po jedzeniu czy po jakichś tam różnych zabawach. Trochę to było dla mnie dziwne, ponieważ no, leżeć na ziemi, tak, naprawdę, po tym jak wszyscy tam sobie chodzą w butach albo w skarpetach, albo w sumie nie wiem, czy mieliśmy jakieś, mieliśmy chyba buty na zmianę w tym przedszkolu, no to po prostu trochę to jest syfiaste, tak? Pamiętam do dzisiaj, że na tej ziemi leżało masę różnych takich brudów, pewnie odkurzane było, no pewnie od, codziennie było odkurzane, ale wiecie, jak jest tam masę dzieciaków i robią różne rzeczy, no to wiadomo, syf się tam robi. No i my leżeliśmy tak nieruchomo na płasko na ziemi. Podejrzewam, że w innych przedszkolach wygląda to tak, że po prostu się leży na jakichś leżankach, na materacach, na czymkolwiek innym, ale nie kurde na ziemi, na gołej ziemi. Dobrze, że chociaż tam jakaś wykładzina była, bo, bo byśmy leżeli pewnie na jakichś panelach czy na kafelkach i to w ogóle no bardzo, bardzo to było dziwne, ale moja historia mm, opowiada o tym, że miałem takiego kolegę, przyjaciela, który się nazywał Piotr B. Piotr B., który, którego nazwiska nie pomnę, znaczy pamiętam, ale nie chcę tutaj go wkopywać. <clears throat> Nie miałem nigdy z nim później kontaktu, ale o tym wam powiem później. Piotr B. był takim moim kolegą, który na leżakowaniu leżał obok mnie i różne tam, wiecie, gadało się i tak dalej, i tak dalej. No i wracając do tej ziemi, która była strasznie usyfiona, Piotr B. wpadł na bardzo dziwny pomysł, a mianowicie na ziemi znalazł coś takiego jak grafit od ołówka czy od kredki, wiecie, jak po prostu mamy um, kredkę czy ołówek i zatemperujemy ją za mocno, to odpada taka ta wewnętrzna część, to takie jądro. Ułamało się i leżało sobie na tej wykładzinie. I on wpadł na bardzo dziwny pomysł. W momencie, kiedy ja sobie leżałem, chyba nawet zasypiałem już, wziął ten grafit i wsadził mi tak z całej siły głęboko do ucha. Ja się wtedy yy, no, obudziłem, wystraszyłem i czułem, że mam coś w tym uchu, ale myślałem, że on mi po prostu wsadził jakoś palca do ucha czy coś i wyciągnął i jakoś tak dużej roli do tego nie przykładałem. I cały, no, oczywiście tam zwróciłem mu uwagę, tak, co ty robisz i tak dalej, ogarnij się człowieku. Znaczy chyba wtedy tak nie mówiłem, ale nieważne. Było to dość, wiadomo, bolesne, dziwne jakby uczucie. No i niestety z godziny na godzinę się pogłębiało. Coraz bardziej, coraz bardziej mi to ucho bolało, napierdzielało mnie strasznie, szczypało, swędziało i myślałem, że po prostu mam coś tam uszkodzone. Na przykład, że mam coś uszkodzone na małżowinie usznej, ale nie, to bolało mnie w środku. Tak jakby, tak jakby, nie wiem, przebił mi jakiś bębenek czy coś, cholera wie. Wtedy to wiecie, dziecko ma różną wyobraźnię i wyobraża sobie najgorsze. No i ja Z tym bólem wróciłem do domu. Pamiętam, że cały czas narzekałem, narzekałem moim rodzicom. Nie wiem czemu, ale jakoś tak średnio się tym zainteresowali na samym początku. Myśleli, że no dobra, coś tam, coś tam ci pewnie się stało, zaraz ci przejdzie. Ale to nie przechodziło, nie przechodziło i ból się wzrastał po prostu z minuty na minutę, bolało mnie coraz, coraz bardziej. Do tego stopnia, że ucho zaczęło się robić całe takie jakieś czerwone dookoła. No i wtedy, kiedy już moi rodzice zobaczyli, że faktycznie nie ściemniam i faktycznie coś mi jest, postanowili, że pojedziemy do lekarza, który, no do laryngologa, tak? Tak się nazywa lekarz od uszu. No i pojechaliśmy tam, okazało się, że co? Że właśnie moja jakby hipoteza, o której wcześniej w zasadzie nie wiedziałem, tylko się domyślałem, że um, Piotr B. Um, wsadził mi grafit do ucha, się sprawdziła i no było grubo, ponieważ ten grafit osiadł gdzieś dość głęboko w tym moim uchu. Na szczęście jakby, jakby wyleczenie z tego i naprawa tej mojej dziwnej sytuacji była dość prosta, ponieważ koleś, który, ten laryngolog, po prostu wziął strzykawkę napełnioną chyba wodą albo jakimś specjalnym płynem, wsadził mi głęboko do ucha, wstrzyknął i wypłukał niejako ten grafit, więc tak naprawdę nie było z tym dużego problemu. Pamiętam, że to była taka, no dość powiedzmy taka um, ilość tego grafitu, dość, dość spora jak na ucho, e, no i to mi tam gdzieś osiadło i strasznie, strasznie obcierało. E, mogłem mieć naprawdę z tym, przez tym, przez to e, dużo różnych problemów, <clears throat> ale na szczęście wszystko się dobrze skończyło. Po dwóch dniach ucho mi się całkowicie zagoiło i jakoś nie wracałem nigdy do tej historii, aż do czasu, kiedy poszedłem do liceum. W tym momencie, wiecie, jak już nie mieszkałem na Rakowie, to nie miałem żadnego kontaktu z tymi ludźmi z przedszkola. Zresztą dlaczego miałbym mieć? No i na, na, gdy się idzie do liceum, no to wiecie, z całego miasta tak naprawdę można spotkać różnych ludzi. Ludzi, z którymi się naprawdę nigdy w życiu nie spotkaliśmy, ponieważ nie moglibyśmy się spotkać, ponieważ na przykład mieszkają po drugiej stronie miasta i zajmują się zupełnie czymś innym, chodzą do innych szkół i tak dalej. Liceum jakby połączyło niejako <clears throat> te wszystkie zwaśnione dzielnice pod jednym szyldem, pod jedną klasą. No i pamiętam, że pierwszy raz, kiedy zapisałem się do liceum, do, dostałem listę ludzi, którzy są ze mną w klasie i okazało się, że pan Piotr B. również się w tej klasie znajduje. Nie byłem pewien, czy to jest ten pan Piotr B., ponieważ z przedszkola jakby troszeczkę pewnie twarzy zapomniałem i nie byłem pewien, czy to jest ta osoba, ale stawiam wiele, że właśnie to był ten pan Piotr B. Na Facebooku później go obczajałem i mam powiedzmy takie siedemdziesiąt procent szans, że to właśnie był on. E, niestety jakby z tej klasy ja się szybko wypisałem i nawet nie byłem, em, nie, nie, nie dane mi było spotkać się z panem Piotrem B, e, ale po prostu to jest taka ciekawostka, że po tylu latach go e, spotkałem i widziałem go, widziałem go, nie, nie jestem w stanie rozpoznać, czy to na pewno był on, ale raczej tak, więc Piotrze B. z Częstochowy, jeżeli to oglądasz, to wiedz, że prawie straciłem przez ciebie słuch, ponieważ gdybym, nie wiem, następnego dnia nie poszedł z tym do lekarza, no to naprawdę byłoby grubo. Także to jest taka moja historia, mam nadzieję, że wam się podobała. <clears throat> Nie jest to może ona jakaś super dramatyczna, ale No cóż, mam nadzieję, że przyjemnie wam się słuchało do jakiejś herbatki, czy do jakiegoś śniadanka, czy do jakiejś kolacji tej mojej opowieści. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się do następnego odcinka. Zapraszam was serdecznie na moją grupę na Facebooku Turpaciarnię, na mój fanpage Turpata oraz na mój drugi kanał Gimby Nie Znają. Wszystkie linki macie w opisie tego filmu. Pamiętajcie o łapce w górze i zasubskrybowaniu kanału, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz i chcecie usłyszeć więcej takich opowieści. Na razie i cześć!